Znajdujemy się w centrum Kowale, w indyjskiej restauracji Ganesh. Przeprowadzimy wywiad z właścicielem e, sieci restauracji.
Witam Was. Witam Was też przede wszystkim. Nazywam się Tapinder Sharma. Ja jestem właścicielem tutaj tej restauracji, całą sieć w Polsce. Przyjechałem tutaj z Warszawy, bo na stałe mieszkam w Warszawie.
Skąd pomysł na tego typu restaurację?
To jest bardzo dobre pytanie, ale pomysł się urodził jakieś osiem lat temu, bo ja zajmowałem się inną branżą całkowicie, czyli ja nic wspólnego z gastronomią nie miałem. I mi brakowało swoją kuchnię w Polsce już, brakowało tej smaki, te przyprawy, bo ja nie jem mięso od urodzenia, jestem wegetarianinem i mi brakowało po prostu moją kuchnię i dlatego otworzyłem pierwszą restaurację w Łodzi na Piotrkowskiej, ale to mi tak się podobało, bo tak różne ludzi poznałem w tej restauracji, chociaż raz, na tygo-, raz, raz w tygodniu tam byłem, że otworzyłem drugą w Warszawie, później mi się chciało trzecią i tak się otworzyło po trochu, po trochu całą sieć restauracji indyjskiej Ganesh. No.
Co oznacza nazwa restauracji i jak się ją wymawia?
Co to znaczy Ganesh? Ganesh to jest najważniejszy Bóg naszej religii. Żadna modlitwa bez modlitwy do Ganesha jest uznana jako niekompletna modlitwa. I Ganesh to jest nasz Bóg szczęścia i słodyczy. I dlatego Ganesh. I też jeżeli w Polsce, ja już trochę jestem, jakieś dwadzieścia lat już jestem w Polsce, to brzmi też łatwiej dla Polaka, kiedy pod koniec jest S H, czyli Ganesh. I dlatego Ganesh, nie?
Z jakiego regionu kuchnia jest serwowana w tych restauracjach?
Północnej Indii. Przede wszystkim z, to jest taki rejon, który się nazywa Punjab, bo moi pradziadków, dziadków, rodziców pochodzą z Punjabu. Jestem Hindusem, ale Punjabczykiem. To od tego rejonu pierwsza grupa ludzi po tej naszej niepodległości pojechała za granicę szukać chlebek i masło. Tak jak teraz Polacy wyjeżdżają do Anglii. I dlatego na całym świecie najpopularniejsza kuchnia indyjska to jest północna kuchnia.
Czy menu w każdej restauracji jest takie samo?
Tak, już od dwóch lat zrobiliśmy Że wszędzie jest to samo menu, żeby to już nasi klienci, którzy jeżdżą różne części w Polsce, żeby mieli te same, same danie, te same ceny, ten sam sposób serwowania, receptura to samo i dlatego zrobiliśmy jednakowo menu wszędzie.
Skąd sprowadzane są produkty używane w daniach?
Produkty, składniki, wszystko jest prowadzone z Indii. Kiedyś bezpośrednio tego prowadziłem do Polski, ale teraz to my y, prowadzamy y, częściowo z Niemiec, bo tam jest duża społeczność nasza. Dużo Hindusów tam mieszka i tam łatwiej jest wszystkiego kupić na miejscu. I raz w miesiącu stamtąd prowadzamy wszystko. Ale to wszystko jest bezpośrednio z Indii.
Czy w menu są y, przepisy regionalne, czy też może wymyślone y, przez pańską rodzinę?
Akurat ja się urodziłem w Delhi. To jest stolica Indii. I niektóre dania są receptury mojej mamy, którymi się no jakieś cztery lata temu się przypomniało. To te dania prowadziłem, ale przede wszystkim to są receptury, które są regionalne, nazwy regionalne. I te nazwy są tak samo w Indiach yy, i tak samo tutaj nazywają. Nawet sposób przygotowania, to ja pojechałem do Indii i byłem, jak to powiedzieć, bardzo znane restauracje, które serwowali te dania, które tutaj mamy. Widziałem, w jaki sposób jest przygotowanie. I sukces tej całej mojej sieci to jest tak, że identycznie przygotujemy danie i serwujemy tak sam, ten sam sposób, z tym samym smakiem. Czy to ma być łagodne, to jest łagodne, czy ma być ostre, to jest ostre, czy to ma być nieostre, to jest nieostre. Nawet piec tandoor stamtąd prowadziłem. Kucharze szkoliliśmy, żeby tak samo mają gotować. Także to, to jest sukces Ganesha. No.
Wiele potraw jest bardzo pikantnych. Czy klienci zamawiają dużo szklanek wody?
Nie, mi się wydaje, że z tym pikantność to już jest e, historia. Bo na początku tak, bo wszyscy się narzekali, że po prostu to jest pikantne, to jest pikantne. Ale teraz to już e, oni tylko lubią pikantne. Teraz te, te, e, te pozycje, które, jest, które są łagodne, to bardzo mało schodzą nasze restauracji. A pozycje, które są bardzo, bardzo ostre, no to niesamowite ilości wychodzą. Ale my mamy taki, bo to woda, no do, do, chodzi o pikantne rzeczy, szczególnie nasze indyjskie kuchni, to woda nie pomoże. Ani nie pomoże do tego jakikolwiek wina. My mamy taki magiczny napój, który się nazywa mango lassi. To jest naturalny jogurt, świeże mango i cukier. Tylko to trzeba zawsze mieć szklanki jedno, to wystarczy do każdego dania, którykolwiek jest ostry w naszym menu. No.
Czy w menu waszej restauracji są potrawy, które e, mogą zamawiać osoby na diecie bezglutenowej?
Bezglutenowe to mamy tylko jedną, jedną taką, taką mąkę, która mąkę z grochów, której zawsze radzimy klientów, jeżeli ktoś ma uczulenie, cokolwiek. Ale ogólnie mamy zdrową kuchnię, bo ostatnio też w zeszłym roku się odkryli naukowcy, że mało Hindusów się umierają na świecie na rakę, bo nasze przyprawy są y, antyrakowe. Także zdrowa kuchnia jest, ale dla bez, bezglutenowe to trochę trudno będzie u nas, oprócz tej jednej dania. No.
Zarówno w Indiach, jak i w Polsce są różne święta. Czy z okazji świąt hindusk- hinduskich serwowane są w restauracjach potrawy charakterystyczne dla tych świąt?
Od dłuższego czasu, jakieś dwa trzy lata, y, robimy różne świąt indyjskie, nasze restauracje wszystkie. I owszem, tego dnia też jest specjalne menu, oprócz ten menu, który mamy na co dzień, który y, przeznaczone są na danego, y, do danej, jakbym powiedział, ten dany świąt, który obchodzimy w Indii i tutaj. Ale najważniejszy świąt y, y, w naszym kraju to jest y, Diwali, który jest, który nie jest tak jak, to jest tak samo jak Boże Narodzenie, ale tylko Boże Narodzenie to jest tego samego dnia co roku, tak? A Diwali się zmienia, to jest ruchome, tak? Wtedy też dużo słodycze, nowe ubranie, prezenty, tak mniej więcej wygląda. Ale staramy się po prostu te cztery pięć razy w roku, kiedy są najważniejsze nasze święta, no to y, dla klientów też organizujemy. Klienci są bardzo po prostu z tego powodu zadowoleni. Mają tego, tego dnia inne menu też, tylko tego samego dnia.
Czy planowany jest dalszy rozwój restauracji?
Rozwój jest bardzo ważny i w życiu prywatnym, i zawodowym. Dużo, dużo mamy y, pytanie teraz, które miasto będziemy otwierali. Mi się wydaje, że w przyszłym roku mamy pewne plany, które w tej chwili nie mogę zdradzić, ale dalszy rozwój jest sto procent pewny. No.
<clears throat> Jak, roz- jak restauracja w Kowalach rozwinęła się przez ten rok?
To jest dzięki was przede wszystkim. No. Ten młodzież, te dzieci, bo tutaj jesteśmy bardzo pozytywny sposób akceptowani, bo od początku myśleliśmy, że tutaj są młodzi, małżeństwo, które mają małe dzieci, to mamy kącik dla dzieci tutaj od pierwszego dnia. Lubią dzieci te nasze jedzenie. Także uważam, że jesteśmy w pozytywny sposób akceptowani. Coraz mamy więcej klientów. Teraz mamy stałe, po prostu bym powiedział, master klientów, czyli E, Dzieci podstawówki, które też robimy warsztaty dla nich tutaj.
Na czym polegają te warsztaty kulinarne?
To jest bardzo ciekawy pomysł, który w tym roku prowadziliśmy i całe lato bardzo, bardzo fajny sposób nam się rozwinęło, że przychodzą do nas dzieci w wieku dziewięciu do dziesięciu lat, czyli druga i trzecia klasa podstawówki i wtedy dzielę swoją wiedzę z nimi. Chodzi o Polskę i Indie, stolicę Polski, stolicę Indii, różne miasta, co te miasta mają ważnego, czy w Polsce, czy w Indiach, jakie są morze, i jakie góry mamy, i jakie są polskie jedzenie, jakie są indyjskie jedzenie. <clears throat> Później razem robimy, lepimy nany, czyli nasze placki. Razem później wspólnie jemy <clears throat> specjalnie przygotowany posiłek dla dzieci, który razem zjemy z herbatą, sokiem i pod koniec po prostu dostają kartę stałego klienta od nas i dostają bardzo ładne prezenty od nich też. Pod koniec robimy takie wspólne zdjęcie ze mną i z personelem tutaj. Kucharze są zaangażowani. Cała ta, cały ten warsztat trwa półtorej godziny. Później oni po prostu znowu wracają do rzeczywistości, znowu do szkoły, po tej całej doświadczenie tutaj w Ganeszu. I coraz mamy więcej. Więcej mamy te klasy. Dzisiaj też mieliśmy dwie grupy. Jutro też mamy dwie grupy. Ja specjalnie wtedy przyjeżdżam z, z Warszawy, bo dzieci bardzo, bardzo wymagają, że pan Tapi musi być. Także jestem i bardzo, bardzo fajny sposób to idzie. Cudowne dzieci po prostu, ale to dzięki też dyrekcji szkoły, nie wszystko. I przede wszystkim gminie Kolbudy, którzy pozwolili w taki sposób nam tutaj działać. No.
Dziękuję bardzo za rozmowę.
Ja też bardzo, bardzo was dziękuję. Świetna młodzież, świetny zawód. I liczę na to, że będziemy się widzieli częściej, co? Gosiu, prawda? No. To miłego wam życzę też.